Piękny szczupak. Witam wszystkich serdecznie, ja nazywam się Wojtek, a Was zapraszam do e, obejrzenia materiału z dwóch ostatnich wypadów. Dokładnie to będą tylko dwie ryby, w którym, e, które, które złowiłem właśnie po tym wielkim szczupaku, po moim pobitym rekordzie sto dwadzieścia siedem centymetrów. Przy okazji chciałbym Wam wszystkim podziękować za tak wspaniałe przyjęcie tego filmu, za wszystkie komentarze, łapki w górę, no i subskrypcje. Jest mi nie, niezmiernie miło, także dzięki bardzo, a Was zapraszam do zobaczenia, co się stało właśnie po tym wielkim szczupaku. W dwóch wypadach. Jeden dzień byłem na bely boat na tym jeziorze i drugi dzień byłem właśnie tutaj, na tej tamie przy zatoce. Nie przedłużam tego dalej, zapraszam Was do oglądania, a ja spróbuję jeszcze trochę połowić sandaczy tutaj, bo ostatnio kilka fajnych wyszło. Ale to zobaczycie prawdopodobnie w następnym odcinku. Napiszcie w komentarzach, czy też Wam zdarzyły się takie sytuacje, które zobaczycie za chwilę. I co? Ja biorę się do wędkowania, a Was zapraszam do oglądania. Siema. osiem dwa metra. O! Ale pięknie szepnął. O, ale to... O, ale pięknie. Będzie ładna ryba. Ależ naprawdę było piękne branie. Mam nadzieję, że to będzie widać na kamerze. Podejrzewam, że to szczupak. Oj tak. Oj, jeszcze nie trafił. Ajajaj, jak to jest możliwe? No przepraszam cię, malutki, za taką sytuację. O, ładnie się już odpiął. Bym chciał odzyskać tylko. Ależ branie było potężne. Ale ryba niestety by nie trafiła. Dobra.
Włożymy na bok. A nie będziemy go mierzyć, myślę, że tam około sześćdziesiąt centymetrów ma ten maluszek. Mogę wam go tylko zaprezentować. O, już takie sześćdziesiąt centymetrów. Piękna rybka. Zaraz trafi z powrotem do wody. Ależ w pięknej kondycji, zobaczcie jeszcze raz. O, no, to chyba podczepione coś jest. To będzie leszczyk. Tak. Idzie w górę jak ta lala. Oj, chociaż może? Nie wiem, co to jest. Co to jest? Szczupak? A, szczupak podczepiony. I to będzie ładny szczupak.
Snoek! Ja! Ein meter! Słuchajcie, taka sytuacja. Piękny szczupak, ale niestety hak jest tutaj. hundertsechs. Słuchajcie, piękna rybka. sto sześć centymetrów, no niestety podpięta. Spróbujemy jeszcze szybko. Przepiękna ryba. sto sześć centymetrów. I zaraz wróci szybciutko do wody. Dobra, nie przedłużając już, sto sześć centymetrów. Piękny szczupak. Poszedł. Dobra, nie przedłużając już, sto sześć centymetrów. Piękny szczupak. Poszedł. Dzięki bardzo, że wytrwaliście do samego końca. Jak widzieliście, udało mi się złowić dwa szczupaki, w tym jeden przepiękny sto sześć centymetrów, piękna tłusta ryba. Lecz niestety ryby były podhaczone, najechane, zahaczone, no jak zwał, tak zwał. Nie zostały złowione za pysk, a szkoda. Napiszcie w komentarzach, czy też Wam się zdarzyło, e, w taki sposób złowić kiedykolwiek rybę. No i jeżeli możecie, to zostawcie jakiś znak po sobie, łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Do zobaczenia następnym razem. Na razie!